Cześć, cześć, witam w poradniku dla początkujących. Dzisiaj Chevrolet CK 150. Słuchajcie, tego Chevroleta dostajemy na samym początku gry, ale jest jeszcze jeden do zdobycia za free, który oczywiście można sobie sprzedać. Mapa to oczywiście zapora Smithville. No i no to jest bardzo prosta, w niecałe 5 minut możecie go sobie zdobyć, sprzedać, jak Wam brakuje kasy, <laughs> bądź po prostu nie chcecie, żeby Wam zagracał miejsce w magazynie. Ja wybrałem do tego zadania oczywiście Taigę, którą zdobyłem w pierwszym odcinku. I no ona ma tutaj opony uniwersalne, co się przyda, bo jest tam jedno takie miejsce zabłocone, gdzie no niestety na zwykłych oponach jest strasznie ciężko przyjechać. Jest to do zrobienia, ale no po prostu cały czas trzeba się linką wyciągać. Tutaj oczywiście też wziąłem dwa ładunki z tego względu, że po drodze mamy skały na przejeździe. No i żeby nie jechać dwa razy, no to od razu sobie tutaj bierzecie tam części serwisowe bodajże i sobie po drodze odblokujecie ten przejazd. Są dwa miejsca, od razu Wam powiem, w których można się wypierniczyć na bok po prostu w moment, w sekundę. Ja na mojej pierwszej kampanii tam leżałem chyba z 4 razy. Również gdzieś chyba na live streamie tam leżałem. Jak sobie nudów grałem drugą kampanię, to też się tam wypieprzyłem z 2 razy, więc jest miejsce bardzo trudne. I jedno miejsce będzie trzeba przejechać bardzo powoli, a drugie z kolei powoli i lewą stroną, bo jak przejedziecie prawą, no to murowane, że się wypierniczycie. Dobra, trasa jest bardzo prosta, bo tak naprawdę zjeżdżamy w dół i tutaj cały czas jest prosto koło stacji benzynowej. No i za stacją benzynową już się zaczną takie właśnie błotka, dla których lepiej jest mieć troszkę lepsze opony. Oczywiście ANK też można zrobić, ten przejazd, można też zrobić, no tajgą oczywiście. No i tutaj samochodem ze zwykłymi oponami no raczej bym nie polecał, bo troszeczkę Wam tutaj zejdzie wyciągania się. No już tutaj w tym miejscu już byście mieli duże problemy, ale w każdym razie tu są dość mocne błota, które najlepiej jest objechać tak prawą stroną. No właśnie tędy tak, żeby nie przez sam środek. No ja tu całkowicie po prawej nie jadę, bo tu jeszcze drzewko tam sobie wystaje, o które można zahaczyć. No dlatego jak weźmiecie tajgę, to tutaj nie będziecie mieli żadnych problemów z przejazdem. Dojeżdżamy i słuchajcie, tutaj za chwilę będzie właśnie ta blokada na drodze, którą sobie odblokujecie. Aha, no jest jeszcze tutaj przejazd Taki, no przez ten przejazd też by był spory problem przejechaniem samochodem na zwykłych oponach, ciężarówką na zwykłych oponach. No dlatego Taiga albo NK do tego zadania. Zdecydowanie. No i tutaj leżą sobie skały. Mapa jest tak zaprojektowana, że drzewka wszędzie dookoła, więc oddajemy, odblokowujemy sobie przejazd i zaraz za tym przejazdem jest pierwsze miejsce, w którym można się nieźle wypierniczyć i to od razu całkowicie z góry spaść, więc tutaj uważamy, zdecydowanie uważamy, żeby się nie wypierniczyć. Ja proponuję sobie zmienić po prostu na, no ja tu chyba normalnie na automacie przejechałem, ale dla początkującego gracza proponuję wbić niski bieg i na niskim biegu tutaj przejechać, bo tu jak spadniecie, to holowanie do garażu obowiązkowe. No i zaraz za tym przejazdem tu dojeżdżamy do jeszcze gorszego miejsca, które się wydaje normalnym przejazdem, ale tu musimy bardzo blisko lewej strony jechać, bo jak pojedziecie po prawej stronie, no to tu jest takie, te kolejny idą tak bardzo w dół, w lewą stronę. Zobaczcie, ja już tutaj jestem bardzo przechylony, ale troszkę o drzewo się oparłem i można bez problemu przejechać, ale jeżeli tu przejedziecie środkiem albo prawą stroną, no to wywrotka murowana. No i dalej, słuchajcie, prosto dojeżdżacie, po lewej stronie jest Chevrolet darmowy do wzięcia, holujecie go do garażu. No i to tyle, no i samochód jest wasz. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Oj, zobaczcie, tutaj Chevrolet jest. Przeskakujemy na niego. No i to tyle w tym poradniku. Słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. I do zobaczenia w następnych. Z tej strony rizrox. Cześć!